Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam e, przedstawić, e, w jaki sposób nasmarować sobie kołowrotek. Wiadomo, e, teraz akurat mamy troszkę może więcej czasu. E, już jest e, ciemno, dość szybko się robi. Część skończyła sezon, część może zaczyna. Natomiast wiadomo, że okres taki e, zimowy, już można powiedzieć, skłania troszkę do przyglądnięcia sobie sprzętu, e, może go troszkę odświeżenia, zadbania o niego, bo wiadomo, że w trakcie sezonu mamy zdecydowanie mniej czasu na to, żeby zatroszczyć się o sprzęt. I może dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak właśnie zadbać o kołowrotek, jak go przeglądnąć sobie po sezonie i przygotować do kolejnej ciężkiej pracy w trakcie sezonu. Ja oczywiście nie jestem jakimś serwisantem, specjalistą, jeśli chodzi o, o, o kołowrotki. Jestem zwykłym amatorem, natomiast wydaje mi się, że tą taką podstawową sprawę, jeśli chodzi o rozkręcenie tutaj kabłąka, ściągnięcie szpuli i dostanie się do środka bez szczegółowego rozbierania na podstawowe wszystkie elementy kołowrotka. Myślę, że jest w stanie zrobić to każdy, każdy wędkarz, jeśli ma troszkę jakiejś tam smykałki i takiej nuty majsterkowicza. Myślę, że, że postaram się Wam pokazać i nie będzie to trudne dla nikogo. Słuchajcie, co będzie potrzebne? E, jakieś patyczki do przeczyszczenia starego smaru, to to takie kosmetyczne, jak są do, do uszu na przykład. E, smar do kołowrotka, czy to będzie firmowy, e, kupiony, niezależnie z jakiej firmy. E, kluczyk do odkręcenia tam takiej śrubki, nakrętki, no i zestaw jakichś e, płaskich, ewentualnie krzyżowych e, wkrętaków. Tak więc zapraszam Was, e, zabieramy się do rozkręcania kołowrotka. A więc tak, w pierwszej kolejności ściągnmy sobie szpulę. Ważna sprawa, jeśli będziemy ściągać po kolei każdy element, abyśmy sobie go odkładali na jakiś materiał, który jest widoczny dla nas, najlepiej biały, i starajmy się odkładać w taki sam sposób, jak ściągaliśmy, czyli żeby później, jeśli ściągamy w prawo, zakładać w lewo, załóżmy, żeby nam się nie pomyliły elementy. Najlepiej, jeśli ktoś nie jest za bardzo zorientowany, a ma dużo elementów do, do ściągnięcia, można sobie jakieś zrobić zdjęcie ewentualnie, także żeby to później po prostu poskładać, żeby nam było to odpowiednio poskładane. Słuchajcie, tutaj Mamy taką zębatkę razem z taką, widzicie, podkładką tutaj jedną i drugą. Ściągamy, odkładamy po kolei. Od góry była taka plastikowa, później była zębatka i później była podkładka. Teraz mamy tutaj taką śrubkę, należy ją odkręcić. I tutaj mamy, zobaczcie, taką nakrętkę. Musicie sobie zwrócić uwagę, bo czasami jest albo prawy, albo lewy gwint. Nie wiem, jaki tutaj jest akurat. Jeśli by kluczykiem nie chciało iść, słabe dojście, byłoby można spróbować odkręcić obcążkami. Tutaj mam, widzicie, odwrotny gwint, bo w prawo powinno się zakręcać, a tutaj widzicie, odkręca się. Odkładamy. I już mamy dojście do całego rotora. Mamy ściągnięty. I następnie odkręcamy sobie tutaj, dostajemy się do środka, czyli musimy rączkę sobie tutaj, korbkę odkręcić i dostajemy się do środka. Tutaj mamy dwie i trzecią śrubkę tutaj, czyli odkręcamy. Postaramy się układać też te śrubki w taki sam sposób, jak one tutaj przynależały do każdego miejsca, ponieważ czasami mogą być różne długości tych śrubek, żeby nam później spasowało wszystko tak, jak należy w te same miejsca. Widzicie, już jest, ta jest dłuższa, ta tutaj od obudowy była krótsza. I tutaj jak obudowa zeszła, mamy kolejną śrubkę, też jest dłuższa i ta też będzie dłuższa. I tak, teraz mamy już w zasadzie możliwość dostania się do środka. Tutaj przy Okumie chyba jest jeszcze tego kołowrotka nie rozkręcałem, bo to mam od dwóch lat, czyli teraz jest pierwsze rozkręcenie jego. Chyba tą śrubkę jeszcze musimy jedną odkręcić, żeby się dostać. I teraz chyba powinno to całe nam... O, widzicie, chyba teraz. O, mamy. Czyli ta jedna śrubka jeszcze była. I popatrzcie. Tak to wygląda w środku. On dość dobre, dobrze pracował, tak jak widzieliście, słyszeliście. Troszkę miał jakichś tam już delikatnych szumów po dwóch latach. Tutaj ma łożysko. Nie chcę za bardzo ściągać tego. Spróbujmy zaryzykować. Czyli możemy to ściągnąć całe. Zobaczcie, to jest dość ładnie nasmarowane.
Natomiast możemy sobie wziąć i delikatnie przeczyścić, jeśli widzimy coś tam, że jest jakiegoś brudnego. Popatrzcie, takie już zużyte troszkę te zębatki. Tutaj mamy takie jajkowate to łożysko zębate. Troszkę popatrzcie, jest takiego już zużytego, wytartego metalu. Popatrzcie, jednak jest tego brudu troszkę w środku. Wydaje mi się, że troszkę jest przeczyszczony. Teraz możemy tutaj <clears throat> dać troszkę smaru. Jeśli ktoś by chciał bardziej się pobawić i rozebrać to, to można wziąć i przeczyścić sobie to wszystko benzyną ekstrakcyjną do czysta. Ja tego nie będę robił, tylko zgrubnie oczyszczę go. Czyli smarujemy wszystkie tutaj te elementy, które były wcześniej właśnie przez nas wyczyszczone. Dobra, wydaje się, że powinno tego smaru tutaj już być wystarczająco. Teraz możemy obczyścić sobie ewentualnie tutaj troszkę. I dobra, tutaj też damy troszkę tego smaru, żeby było. Dobra. I teraz spróbujmy to złożyć. Tak. Teraz już siadło. Tutaj już nie musimy raczej nic dawać smaru. Tam wszystko jest nasmarowane. No i teraz możemy zabrać się za składanie, czyli w odwrotnej kolejności niż to, co było przy rozkręcaniu. Jeśli przykręciliśmy sobie tutaj te śrubki, możemy sprawdzić teraz, zanim złożymy do końca, czy wszystko dobrze poskładaliśmy, bo czasami może być opcja jeszcze taka, że coś źle złożyliśmy. A tak jak mówię, no ja nie jestem serwisantem. Pierwszy raz akurat ten kołowrotek, jeśli chodzi o Okumę, rozkręcam. Chodzi tutaj do góry, do tyłu. Jest blokada, czyli możemy brać się za skręcanie pozostałych elementów. Dobrze, czyli teraz yy, słuchajcie, tutaj możemy jeszcze sobie przeczyścić wstępnie po kolei te elementy tutaj, co mieliśmy. One były tak ułożone po kolei, czyli tutaj była taka wkładeczka jedna, to była druga.
Zębatka i podkładka pod spód. I teraz będziemy zakładać po kolei. Mamy. I teraz nakrętkę, którą mieliśmy tutaj. Dajemy sobie. Pamiętajmy, tutaj jest odwrotny gwint, czyli zakręcanie, to jest odkręcanie. Dokręcamy. Dajemy tą śrubkę, która tutaj była, zabezpieczająca. Dobrze. I teraz tutaj możemy już troszkę smarować, żeby to wszystko już tutaj ładnie weszło. I od spodu, czyli była tak podkładeczka, później był zębatka. Oczywiście tutaj też możemy troszkę smaru. Teraz była ta czarna. I teraz to przeźroczysta. One dość ciasno tutaj wchodzą. O, mamy. Sprawdźmy, czy wszystko jest dobrze. Powinno być dobrze. Zakładamy. Przykręcamy. I mamy kołowroteczek nasmarowany, przeglądnięty. Troszkę musi popracować. Myślę, że będzie, będzie dobrze się spisywał. Kolejny rok, a może więcej. I znowu zrobimy przegląd, smarowanie. Także tu jeszcze zapomniałem, widzicie, zrobić jednego jeszcze zakręcenia. A więc tak, kołowroteczek mamy nasmarowany, przeglądnięty, sprawdzony. Słuchajcie, tu Wam jeszcze mogę powiedzieć, jeśli byście chcieli sobie kabłąk cały tutaj przesmarować, możecie odkręcić sobie tą śrubeczkę, delikatnie poluzować, kropnąć troszkę oliwy. Chwileczkę, może Wam pokażę jakiej. Słuchajcie, tu możemy troszkę sobie poluzować, kapnąć takiej oliwy do maszyn szwalniczych.
Żeby kabłąk nam lepiej, lepiej pracował. Zakręcamy, wytrzemy do sucha nadmiar. I to samo tutaj możemy w rolkę prowadzącą też sobie troszkę kapnąć. To pod tą śrubkę sobie tam ta oliwa wejdzie. Od razu płynniej kabłąk będzie się zamykał i będziemy dalej zadowoleni z użytkowania naszego kołowrotka. Także dziękuję serdecznie za obejrzenie filmu. Jeśli dla kogoś to było pomocne, dajcie kciuka w górę. Zachęcam do subskrybowania kanału. I cóż, trzymajcie się i czekajcie na kolejne filmy. Na razie, cześć!